Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy w Amnezja Mroczny Obłęd. Będzie klasycznie i strasznie, ponieważ nie zagramy w żadnego custom story, tylko poznamy oryginalną fabułę Amnezji twórców Frictional Games. Także zaczniemy od nowa. Będzie się działo? Mam taką nadzieję. Dobrze.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Dobra. To jakby początek mamy za sobą. No. Okej. Podążaj za plamami płynu i znajdź jego źródło. <laughs> Ludzka wyobraźnia nie zna granic, moje skojarzenia również. O, Kinder Boxes. O, krzesiwo dokładnie, bo teraz no, po polsku śmigamy, no to... No. Kiwasz się jak byś się nieźle napruł. O, coś tam jest? Nie. Na szczęście nic. Jeszcze nie możemy biegać, ale spokojnie. No. Ej. To by co? Wstawaj. No nie upadaj, no, człowieku. Stay focused, no. Wow. To mi się podoba w tej grze. O, otwieraj. Next one. Ale ta gra ma klimat, aż czuję go wewnątrz siebie normalnie. Hop. Double backflip. Podoba mi się to.
O, to Harry Potter i czarne krzesiwo. Okej. Okay. Crap. Dobra. No, co masz dla mnie? W serii... A tak ogólnie to rozpocząłem serię Straszek Nieboraszek i właśnie będziemy grać w różne horrorki. Między innymi Amnezję. Dawajcie propozycje, ja polecam też Penumbrę. Preferuję. Może będziemy w nią grać. Na początek priorytetem dla mnie jest Amnezja. Mroczny obłęd. Wow. Czołgasz się jak ludzka stonoga. <laughs> Płyn. Okej. Czy te drzwi mi coś sugerują? Dobra, nieważne. Rycerz bez głowy. Krzesiwko. Dziękuję, dziękuję serdecznie, panie rycerzu. Mój ukłon, dziękuję serdecznie. Dobra, idziemy dalej. Nieulękliwi. Tu mi proponujesz iść? Nie ma problemu. O, kolego. Tak, to ja się nie chcę bawić. Zamknij te drzwi. Szafa. Ubranie zawsze spoko. No, mogę wziąć? Nie mogę. Cóż. Podążamy za płynem, który ktoś rozbluzgał po całym zamczysku. Ciekawe po co. Never mind. Stare archiwum. Tak, nie ma to jak archiwa. Treściwie i konkretnie. Tak najwyraźniej miało być. Dobrze. Ruszajmy dalej. Wow. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już. Dobra. <laughs> Dobra już. Double tinderbox. Hop, hop. No, disco robaczki. Dobra. Impreza była zamknięta. No. Już czmychnęliście. Widzę, że gra nam narzuca styl zbierz tinderboxa i ruszaj dalej. No.
Czy słyszałem kroki? Czy to aby moja wyobraźnia? Okej. Wirze. O, latarnia. Dobrze. Skrzynia. No, otwórz się. Dziękuję, Tinderbox. Oliwa? No troszeczkę jest. Zobaczmy, jak latarnia tam. No, elegancko. Latarenka. Dobra. Ślady płynu, ciąg dalszy. O. Kocham tę grę. Naprawdę. Nie wiem dlaczego. Jest tak niesamowita. No, kolejny Harry Potter. No, chodź tutaj. Nie ma to jak Quidditch. Dobra. No zobaczmy. Jak tam w kominku się pali? Elegancko. A, tak a propos, graliśmy w tego Custom Story, Killings in Altstadt. Ale to wiecie co? To jakiś błąd miałem. Może dogramy go. Jak to naprawię, ale na razie będziemy grać w Amnezję, taką klasyczną. Tak. Jest notatka. Jest oliwa. Dobrze. Przeczytajmy notatkę.
19th of August, 1839.
List Daniela do samego siebie.
I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum. Find one last thing. A shadow is following you.
Shadow.
It's a living nightmare, breaking down reality. Redeem us both, Daniel. Descend into the dark.
Dawny ty, Daniel. Dobrze, nie ma to jak pisać listy do samego siebie. Tutaj coś trzeba zrobić, tak? O! No, kłopot z głowy. O. Tajemnicze przejście. Główny hall. Okej. Nadal go dopingowały, nie ma to jak doping. O, już mogę biegać, jest dobrze.
Retrospekcja?
Alexander, is it inside the castle?
No, jakże.
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
O.
And it lies well
Jakaś organiczna narośl zablokowała drogę do rafinerii i może da się ją w jakiś sposób rozpuścić.
beyond the refinery.
Wiecie, czy ja chyba tędy nie szłem?
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Całkiem inną drogę obrałem sobie. Ale zobaczymy, bo już nie pamiętam. Dobra, znajdujemy się w głównym holu. W tym odcinku to by było na tyle. Będziemy dalej kontynuować przygody Daniela w zamku w Brandenburgii. Spróbujemy dokonać tego czynu i wydostać się stąd. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, mam nadzieję, że się podobało. Będziemy teraz grać w Amnezję. Straszek Nieboraszek to jest nasza nowa seria. Dawajcie przykłady horrorów, jakich znacie i chcecie, żebym nakręcił z nich let's play. Jestem otwarty na wszystkie propozycje. Dziękuję serdecznie, żegnam.